Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwa witam na kolejnym Forum 100. Z wielką przyjemnością chciałem Państwa przywitać w imieniu Polskiej Federacji Producentów Żywności oraz kwartalnika Foodlex. Przedstawiam z przyjemnością Panią Agnieszkę Kępińską-Sadowską, która będzie współprowadzić dzisiejsze wydarzenie razem ze mną. Pani Agnieszka jest członkinią zarządu Polskiej Federacji Producentów Żywności.
Dla mnie to również zaszczyt i wyróżnienie móc wystąpić w roli współprowadzącej dzisiejsze spotkanie. Wiem, że wielu z Państwa nie trzeba przedstawiać współgospodarza dzisiejszego wieczoru, ale na wszelki wypadek to zrobię. Andrzej Gantner, wiceprezes i dyrektor generalny Polskiej Federacji Producentów Żywności.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Szanowni Państwo, tegoroczne Forum 100 ma nie tylko świąteczny charakter, ale ma też jubileuszowy charakter, chociaż jubileusz to też święto. Tak naprawdę po raz pierwszy z okazji Forum 100 spotkaliśmy się 10 lat temu. To już 10 lat co roku spotykamy się wspólnie i z największą przyjemnością widzę, że wszyscy, którzy byli te 10 lat temu z nami, generalnie z nami również dzisiaj są. Forum 100 to tak naprawdę powstało jako idea spotykania się wszystkich osób, które są zaangażowane, które wspierają rozwój polskiej gospodarki żywnościowej, zarówno w Polsce, na forum polskim, jak i w Unii Europejskiej.
Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, mam nadzieję, że tu nic nie popsułam, że po raz 10. jubileuszowo w imieniu Polskiej Federacji Producentów Żywności, Związku Pracodawców, witam Państwa serdecznie. Dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia. Mam nadzieję, że ten wieczór będzie dla nas wszystkich bardzo udany i rozmowy kuluarowe bardzo owocne. I tym bardziej jest mi niezwykle miło, że jak co roku, czyli po raz 10, możemy się spotkać w gronie osób, które mają tak istotny wpływ na funkcjonowanie oraz rozwój polskiej gospodarki żywnościowej. Szanowni Państwo, przemysł żywnościowy to właściwie siła napędowa polskiej gospodarki. To jest rzeczywiście najbardziej dynamicznie rozwijająca się gałąź polskiej gospodarki. Jednak nie chciałabym w tym momencie mówić tylko, bo przecież nie chodzi tutaj o to, o wyniki ekonomiczne. One mają znaczenie, ale tak naprawdę w obecnych czasach liczy się również to, w jaki sposób działalność naszego sektora wpływa na środowisko i na społeczeństwo. Gospodarka obiegu zamkniętego, w tym gospodarka odpadami opakowaniowymi, Redukcja śladu węglowego, ale także ograniczenie strat żywności. A następnie, i myślę, że to też jest bardzo istotne, pozyskiwanie surowców i produkcja żywności w trosce o środowisko. To są wyzwania, ale również obszary, w których federacja działa bardzo aktywnie i bardzo skutecznie. Tym samym, a właściwie można powiedzieć co więcej, jest to niezwykle ważne, jak przemysł żywnościowy się w tym obszarze odnajduje. Dla nas jest krytyczne, abyśmy pełnili ważną rolę w zakresie odpowiedzialności społecznej. Proszę Państwa, pozwolę sobie wymienić cztery najważniejsze w tym roku nasze osiągnięcia, pod którymi może się federacja podpisać. Pierwsze, i pozwólcie, bo o tym będzie dzisiaj dużo, chciałabym powiedzieć o naszym flagowym, sztandarowym programie oraz konkursie wiedzy Trzymaj Formę. Konkurs, w którym w tym roku uczestniczyła rekordowa ilość uczestników, ponad 15 tysięcy uczniów. Jest to niesamowite, biorąc pod uwagę fakt, że zaczynaliśmy od setki dzieci w 4 klasach w jednej szkole. Proszę Państwa, począwszy od 2006 roku, czyli kiedy ten program zainicjowaliśmy, współorganizatorem programu jest Państwowa Inspekcja Sanitarna. To jest bardzo istotne, że właściwie dzięki naszemu partnerowi mogliśmy osiągnąć tak duże wyniki, dotrzeć do ponad 9 milionów dzieci w Polsce w okresie trwania programu. Drugie bardzo istotne dla nas projekt to wygranie konkursu na lidera Rady Kompetencyjnej do Spraw Żywności. To jest bardzo istotne, bo to jest program, którego głównym zadaniem będzie dostosowanie, może lepsze dopasowanie kompetencji, jakości kadr, które są zgodne z oczekiwaniami i potrzebami przemysłu żywnościowego. To jest bardzo istotne. Cieszymy się, że dzięki temu rola, dzięki przyznaniu nam tego wyróżnienia, tego osiągnięcia w konkursie, dzięki temu widać, że nasza organizacja jest szanowana i traktowana jako bardzo kompetencyjny, merytoryczny partner. Trzecie, bardzo istotne, to jest współudział W ramach Rady Reklamy w stworzeniu samoregulacji pod karty ochrony wizerunku dziecka w reklamie. To już jest druga samoregulacja przemysłu żywnościowego w reklamie skierowanej do dzieci. Dla nas bardzo istotne, bo wiemy, jak bardzo należy chronić tę szczególną grupę naszych konsumentów. Czwarte i bardzo istotne, o którym też będziemy mówić, to jest przyjęcie zobowiązania reformulacyjnego przez firmy napojowe członków federacji. Dotyczy to obniżenia kaloryczności napojów. Proszę Państwa, te osiągnięcia, ale także wiele innych. Jesteśmy z nich bardzo dumni. I jest to tylko możliwe dzięki temu, że działamy wspólnie, działamy razem jako organizacja. Bo tak naprawdę osiągnięcie sukcesu, czy osiągnięcie tego, o czym mówiłam, jest dla nas bardzo istotne, ale tak naprawdę zależy od wielu czynników. Dla nas najważniejsza jest współpraca, bo gdyby nie współpraca ze wszystkimi interesariuszami, i tutaj pozwólcie Państwo, że szczególnie podkreślę administrację rządową, instytucje naukowe, organizacje branżowe, ale także i media. Dzięki nim osiągnęliśmy to, o czym dzisiaj możemy powiedzieć. Proszę Państwa, w tym miejscu jeszcze raz chcę podkreślić, że deklarujemy pełną kontynuację i pełną wolę do dalszej współpracy. I bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy widzą w nas, w Federacji, partnera do dalszej współpracy. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję, że byli Państwo z nami w tym roku, bo to już praktycznie zeszły rok, tak. Ale dziękuję partnerom, którzy są z nami przez wiele lat, ale również i tym, którzy do nas dołączyli w tym roku. To był rzeczywiście dla nas pełen wyzwań, bardzo intensywny rok dobrej pracy. Było wiele wyznań, prawda? O których musieliśmy mówić. Jeszcze raz bardzo dziękuję zarządowi, pracownikom biura, bo bez ich zaangażowania, bez ich energii i wiary w to, że możemy tego wszystkiego dokonać, nie byłoby tych wszystkich osiągnięć, o których mogę mówić. Ale proszę Państwa, pozwólcie, że z tego miejsca złożę szczególne podziękowanie dla bardzo ważnej osoby, która jest w Federacji, dla dyrektora generalnego, wiceprezesa Federacji, pana Andrzeja Gantnera. Jest to bardzo istotne i właśnie chciałabym o tym powiedzieć w tym 10. jubileuszowym dniu forum, na 10. jubileuszowym forum, gdyż jego zasługi nie tylko doceniamy my jako członkowie Federacji, ale chciałabym powiedzieć o szczególnym wyróżnieniu.
A które i uhonorowaniu, i docenieniu. A pan dyrektor Andrzej Gantner został uhonorowany przez pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Złotym Krzyżem Zasługi za zasługi w dziedzinie zdrowia publicznego.
Dziękuję serdecznie.
Ja myślę, że jak mówiłam później o tym miłym wieczorze i rozmowach kuluarowych, myślę, że będziemy mieli jeszcze wiele okazji, żeby osobiście podziękować i pogratulować. Jeszcze raz serdecznie.
Bardzo dziękuję, pani prezes.
Proszę Państwa, tak jak było obiecane, miało być krótko. Przepraszam, jeśli troszeczkę tutaj dołożyłam słów, ale jeszcze raz bardzo dziękuję w imieniu swoim, w imieniu wszystkich członków Federacji za to, że Państwo są z nami dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie to bardzo miły wieczór, a te rozmowy kuluarowe będą bardzo owocne. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i życzę miłego wieczoru.